Już trzecioligowego Sokoła Ostróda, zdobywców wojewódzkiego Pucharu Polski. Piłkarze ostródzkiego Sokoła będą teraz wchodzić na molo. Zapraszamy jako pierwszego, pierwszego bramkarza drużyny z Ostródy, broniącego niejednokrotnie sytuację bez wyjścia, Piotr Sikora! Piotrek, młodzieżowiec, młody bramkarz, który jeszcze wiele wspaniałych meczów ma przed sobą. Pokazał w tym sezonie, że można, mimo młodego wieku, na niego liczyć. Zapraszamy do nas na molo jednego z drugich bramkarzy drużyny z Ostródy, golkipera, który strzegł bramki w dzisiejszym meczu. Bartek Roda, zapraszamy do nas! Bartek wykazał się dzisiaj niesamowitymi umiejętnościami. Młody bramkarz, urodzony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku, bronił dziś jak z nut, powstrzymał wiele groźnych akcji drużyny z Olsztyna. Bartek Roda, zapraszamy do nas! Bronił w tym sezonie w drużynie z Ostródy również Grzesiek Lipiński. Grzesia dzisiaj z nami nie ma, ale nagródźmy go również brawami. Grzesiek Lipiński, również bardzo młody bramkarz. Młodą mamy obsadę na tych pozycjach. Zapraszamy kolejnych zawodników. Jeden z czwórki, Paweł Śnieżawski. Zaczynam od zawodników, którzy wystąpili w dzisiejszym spotkaniu z drużyną z Olsztyna. Zapraszamy do nas Pawła, jednego z czterech braci Śnieżawskich. Paweł Śnieżawski jest już z nami. Prosimy teraz kolejnego zawodnika. Obrońca, środkowy defensor drużyny z Ostródy. Zawodnik, który grał przez całą pierwszą rundę. W drugiej musiał walczyć o skład z dwoma innymi zawodnikami ze środka defensywy. Zapraszamy kolejny bardzo młody piłkarz, Andrzej Burchardt. dziewiętnastoletni obrońca drużyny z Ostródy. Pewny punkt defensywy Sokoła.
Andrzej Burchardt jest już z nami. Ja zapraszam kolejnego zawodnika. Piłkarz, który dołączył do nas w przerwie zimowej. Kolejny bardzo młody defensor. Środkowy obrońca, urodzony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Bartek Wojtaszewski. A Andrzej do nas wraca. A my zapraszamy Bartka Wojtaszewskiego. Jego podania, jego przerzuty zapadły na pewno pamię- w pamięć wszystkim ostródzkim kibicom. Bardzo pewny punkt ostródzkiego środka obrony. Zapraszamy kolejnego zawodnika, piłkarza, który na boisku niejednokrotnie zostawiał płuca, wątrobę. Wszystko, co warte, jeden z największych walczaków w ekipie Sokoła, Jarek Rzeźnikiewicz. Bardzo pewny zawodnik na boku ostródzkiej obrony. Wiele wypadów pod bramkę rywali, sporo asyst. Zapraszamy do nas Jarka Rzeźnikiewicza. A teraz prosimy piłkarza, który na pewno zaliczy do udanych końcówkę obecnego sezonu. Bardzo skuteczny w ostatnich meczach, niezwykle waleczny, bardzo szybki Karol Narojczyk! Tyle bramek to strzelił w ostatnich meczach. A teraz zawodnik również grający w drużynie z Ostródy od niedawna, który świetnie wkomponował się w ostródzki zespół. Przez pewien czas pauzował z powodu kontuzji, ale jest jednym z najpewniejszych zawodników w środku pola. Kolejny wielki walczak, Maciek Szostek!
Maciek Szostek dostaje buziaki, kwiatki i medal od przesympatycznych i kibicek z Ostródy. Zapraszamy kolejnego zawodnika, najmłodszy w drużynie. Świetnie wprowadził się do zespołu w ostatnim meczu z G K S-em Wikielec, strzelił bramkę od razu w swoim pierwszym występie w dorosłym zespole. Zapraszamy Krystiana Mazika! Urodzony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku zawodnik. Wielka nadzieja klubu z Ostródy. Nie ma z nami Krystiana, właśnie się dowiedziałem, że niestety młodego piłkarza z nami nie będzie. Mimo wszystko dziękujemy mu za grę w ostródzkim zespole. Zapraszamy w takim razie kolejnego piłkarza. Szybki, zwinny na prawej stronie boiska, wiele asyst, Piotrek Remiszewski. Wszyscy chyba pamiętają jego piękne bramki.
Piotrek Remiszewski! Piotrek Remiszewski!
Jeden z goli bodajże w meczu z Tęczą Biskupiec, Stadiony Świata, potężna bomba zza pola karnego.
Piotrek Remiszewski!
Bramka, której nie powstydziliby się najwięksi piłkarze. Piotrek jest już z nami. A teraz zapraszamy zawodnika, który przez pierwszą rundę obecnego sezonu był kapitanem naszej drużyny. Marcin Wronka!
Marcin Wronka! Marcin!
Jeden z najbardziej doświadczonych piłkarzy w kadrze z Ostródy.
Marcin Wronka! Marcin Wronka! Marcin Wronka!
Michaela do jeziora!
No i tego nazwiska będziemy mieli na molo najwięcej. W ogóle mało jest takich zespołów, w których gra aż czterech braci. Potrafili wybiegać razem w jednej jedenastce. Zapraszamy do nas Romka Śnieżawskiego. Zagrał dzisiaj drugą połowę w meczu ze Stomilem.
Romek Śnieżawski! Romek Śnieżawski! Romek Śnieżawski! Romek Śnieżawski! Romek Śnieżawski!
Kolejny waleczny, silny zawodnik. Wygrać z nim pojedynek siłowy to wielka sztuka.